Siemaneczko, witam Was w kolejnym filmiku. Ponieważ aura jest jaka jest, przyszła zima, nawet na dobre trochę się spóźniłem z tym filmikiem, postanowiłem sobie zabrać yy, łańcuchy z warsztatu od nas, ale to tak wiecie, przy okazji jak na Austrię i Szwajcarię jechałem, no to, to mówię, no obowiązek jest, no to trzeba zabrać. Ale to, że ja nigdy nie montowałem łańcuchów, <laughs> pewnie jak niektórzy z Was również, no to wiecie, to już zupełnie inna bajka, dlatego postanowiłem teraz tutaj rozczepić zestaw i tak sobie na sucho chociaż spróbować je yy, założyć, wiecie? Tak przymierzyć, założyć i zobaczcie, jak to działa, bo bez kitu ani w osobówce, ani, ani w ciężarówce, też wstyd się przyznać, nigdy nie zakładałem łańcuchów. Tam sobie obejrzałem na YouTubie mały taki krótki poradnik, jak, jak, jak to tam założyć, więc tak mniej więcej wiem, o co chodzi, ale wiecie, jak swoimi łapkami, kurde, bez śniegu, bez, bez aut dodatkowych spróbuję, no to będzie zaraz inaczej. No dobra, to biorę łańcuchy, przenoszę i lecimy. Dobra, to lecimy z tematem. Zdejmę sobie nadkole. Kurde, za mało odjechałem. Ciągnik sobie podniosłem do góry, żeby mi trochę łatwiej było. Dobra, damy radę chyba. Damy radę. Damy radę. Dobra, nie będę... Albo dobra, dawaj całkiem, żebyście coś widzieli, nie? To dużo roboty nie jest. A. Jest tu jakie mięso. Jeszcze jako tako tu wygląda. No dobra. Czekajcie, wezmę was na dół teraz. I tak, łańcuchy są zapakowane w woreczku. Jest na prawe koło i na lewe. I jak się domyślam, to jest na, na jedną oponę z jednej strony i na drugą z drugiej, tak? Kurde, jakie to ciężkie. Dobra. Jak tu się za to zabrać? A, dobra, bo one są jeszcze nieużywane nigdy. A, to są jakieś zapasowe. A, dobra. Mamy instrukcję obsługi. To może coś z tego będzie. Dobra, proszę ja was, to wygląda tak.
Got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
Pierwsze, najeżdżamy na łańcuch.
Everybody come here, gather round.
Drugie, spinamy go na oponie.
Welcome to the freak show, the best in town.
Trzecie,
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.
yy, spinamy boki.
I've been living in my own head, constantly thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
A, przeplatamy tego, tego, ten mniejszy łańcuszek.
Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative.
Cztery,
Gotta show 'em what I got, I'm
Spinamy naciągacz i pięć, ale to jest łatwo napisane, człowieku. Czyli to w ten sposób musi się odbyć, czyli najpierw tak trzeba go rozłożyć. Na tym filmiku akurat tam na YouTubie było, że, że tak jakby na odwrót, że on na koło to sobie zakładał, ale myślę, że damy radę tak. Dobra, pokażcie mi te trytki. Pamiętam kiedyś jak miałem łańcuchy, to chociaż sobie pod koła podrzucałem, nie? Dobra. Dobra, coś tam widzicie, czy nie widzicie? Tak, nie widzicie. Dobra. Tutaj od razu przetnę tą drugą trytkę też. W razie bym kiedyś potrzebował, to nie będę się musiał pierdzielić z tym. Dobra. Łyczek herbatki. Zimno. Trzeba się trochę rozgrzać. No i dobra, pokażcie mi, jak to tu jest teraz zrobione. Będzie coś tu widać? Będzie. Czekajcie, dajcie. O. Postaram się to zrobić tak dość dynamicznie, ale weźcie pod uwagę, że nigdy tego nie robiłem, więc, <laughs> więc proszę o, wyrozum- o wyrozumiałość. To jest gumowy, tak? To jest, rozumiem, ten do naciągacza. Do napinacza chyba to napinacz się będzie nazywało. Dobra, to rozumiem, to trzeba... Kurde, gdzie to jest początek, co? Te, według tej, tej instrukcji muszą iść do strony zewnętrznej i to nawet byłoby logiczne.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
Kurwa.
Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town.
Tak ma być.
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.
Pokaż.
I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative.
A, dobra. Czekajcie, to jest początek.
I don't wanna get lost in the sedative.
Tak, dobrze widzę, dobrze widzę.
Gotta show 'em what I got, I'm competitive.
O, dobra, to już będzie lepiej.
You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab.
To już jesteśmy bliżej celu.
I wanna chase the bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I got
Czemu ten łańcuch mi tutaj... Powiem wam szczerze, że naprawdę tyle lat, ile jeżdżę, jeszcze nigdy nie miałem okazji yy, używać łańcuchów. Na szczęście w sumie. No tam kilka razy sobie podkładałem pod koła, żeby, żeby ruszyć w ogóle z miejsca, ale tak, żeby kompletnie zakładać właśnie, to nie, to nie miałem okazji. Kurde, czemu to tak jest dziwnie? Co, to tak ma być? Tu są te dwie spiączki od... A, dobra, czaję o co chodzi chyba. Czyli za bardzo wciągnąłem ten łańcuch. O, panie, kurde, kochany. Tak miało być. Tak, dobrze mówię, dobrze mówię. O, i teraz to, to pasuje. Tak, tak. Tu jest dobrze. Tu będzie chyba dobrze. Tu się nie splącza, nie. Tak, tak, tak i tak. Dobra, o. Czyli z założenia tu mamy gotowy produkt. No dobra. Spróbujmy zrobić to tak jak, nie wiem, tak jak w instrukcji jest, czy kurde, gorzej jak najadę, a potem będzie problem. Gdzie to mi się tu składa? <clears throat> Co, jak myślicie? Lepiej tak czy tak? Ogólnie rzecz biorąc chyba od góry lepiej, łatwiej. No dobra, spróbujmy tak. Tak jak piszą. A nie, bo ja tu naczepę mam. No to dobra, to nie mam innego wyboru. To muszę tak założyć. Dobra, to daj tak. Dobra. Na jedną oponę. No tak, a w sytuacji, kiedy się zakopiesz, co wtedy? Jak już wiecie, jak już samochód stoi na amen, to, to co, to wtedy go trzeba albo ruszyć, albo nie wiem, albo wepchnąć jakoś, żeby on, kurde, sam zaciągnął ten, ten łańcuch. No dobra. To byłoby coś takiego. Jest w miarę równo na środku. Się, kurde, patrz, chciałbyś mieć takie łańcuchy.
Wiecie co? Ten pomysł z tym, żeby on leżał na ziemi, jest lepszy. Tylko że ja tu nie mam miejsca, bo tu jest już kurde pas drogowy z przodu. Ale dobra, może tyle podjadę. O, żeby on po prostu sobie tylko przeskoczył, nie? To musi iść tu. To musi iść tu. O! O, i tak zrobimy, że on sobie tylko przeskoczy. I wtedy go będę mógł zapiąć. To powiem wam, może nie będzie aż taki trudne, bo to jako tako idzie. Dopóki on się nie splątał, to wszystko jest okej. Tak, tak. Dobra, żeby nie spadł. Może coś z tego będzie. Postaram się bez cięć zrobić ten filmik, tak żebyście sobie też mogli to potem odtworzyć. Dobra. I tak. Teraz z założenia musimy przypiąć te dwa haczyki, nie? Do, do tych oczek, które tam zostały. O. Kurde, wiecie, lepiej sobie na sucho to zrobić. Zwłaszcza, że nigdy tego nie robiłem i przynajmniej może jest szansa, że nie będę się aż tak bardzo pierdzielił, jak kiedyś przyjdzie krytyczna sytuacja. Tylko sobie po, po, po prostu na, na miękko, na spokojnie, kurczę, założę je i, i nie będzie bólu aż takiego. Dobra, czekaj. Dajmy jedną stronę. Dajmy drugą stronę. Aha, ale człowiek, kurde. A ja tu się bałem, że ja sobie nie poradzę. I teraz według tego, co było napisane, to trzeba to, proszę ja was, naciągnąć. Zasłaniam wam? Trochę zasłaniam, nie? Że te, przez te wszystkie oczka ma przejść ten... Oh, kurwa.
Ale dobra, czekaj. Gdzie jest ta instrukcja obsługi? Jak to tu było? A, że przez tą kotwiczkę się przeciąga tą końcówkę, tak? A potem? Przez to niby się przeciąga, tak? Ostatnie oczko. I co wtedy? Tak, tak. Jeszcze nie. Ale już jestem blisko. Już mam. Już mam koncepcję, panowie. Tak, tak, tak. Jeszcze nie. Tutaj. Kurwa mać. Zaraz mnie chuj strzeli. Ty no jak ten kurde hit to wymyślił? To ma iść stąd dotąd. I wtedy w dwóch punktach ma być mocowane. Ma być zahaczone tak. Po kolei. Okręć dookoła i zahacz. Dobra, mam okręcone dookoła i zahaczone na ostatnie oczko, tak jak tu jest narysowane. Dobra, już mam. Prze- jeszcze raz przetrawiłem instrukcję obsługi. <laughs> I dobra. To chyba chodzi o to, że to trzeba naciągnąć porządnie. O, i wtedy mi będzie pasowało, żeby to jeszcze raz tutaj przełożyć. Albo za dół. O, nawet jeszcze jedno piętro niżej. Żeby to z jednej i z drugiej strony było naciągnięte, to chyba o to chodzi. O, wiecie? Czekaj, można jeszcze tutaj raz dać. O, i teraz fajnie sobie to naciągnąć. I powiem wam, jakby kawałek jeszcze przejechał i to jeszcze raz pociągnął, to by było już całkiem spoko. No tu ładnie leży. Zobaczcie. Czekaj, to wezmę was bliżej. Trochę technologii człowiek się gubi, zobacz. O, tu ładnie leży. Tutaj też jest elegancko.
Widzicie? I tak mniej więcej na środku opony cały czas idzie sam łańcuch. I tutaj też jest git, więc powiem Wam, samo założenie tak na sucho, no to, to teraz już mniej więcej wiem, o co chodzi. I mam nadzieję, że też Wam trochę pomoże, ale kurde, w wypadku poślizgu, co, jedyna opcja jest taka, że albo coś podkładasz, jakiś kołek pod koło, że ta opona podejdzie wyżej i sobie możesz wtedy podłożyć ten łańcuch. Ewentualnie co? Podkładasz go i robisz ciąg i tylko bez blokady, żeby nie sunął na bok. Robisz ciąg i on wchodzi pod spód i ciągnik sam najeżdża, a jeżeli nie, no to co? To jedynie podlać jakąś wodą. Chyba że macie jakieś inne pomysły, no to to dajcie znać. <laughs> Jak widać, trochę technologii człowiek się gubi, no ale powiem Wam, może jest szansa, że coś z tego będzie. A jestem teraz przynajmniej zadowolony, że na spokojnie sobie mogłem to ogarnąć, bo wiadomo, jak, jak yy, samochody jeżdżą, czy, czy jest śnieżyca, czy, czy tam cokolwiek innego, no to, to ża- żadna przyjemność, żeby grzebać w śniegu, grze w zaspach, czy tam się uczyć, nie? I instrukcję obsługi czytać. A tak to myślę, coś z tego będzie. To nic. Mam nadzieję, że coś Wam podpowiedziałem i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, hej!